Widzowie. Eee, to jest live. <laughs> Nie no, żarcik. To nie jest live na żywo. To jest normalna gra. Mm. Słuchajcie. Eee, bo, bo dawno nie nagrywałem Lego City. No nie było filmików, bo byłem na wakacjach. Co jest za pilotownią? Mamy już. Słuchajcie widzowie. Brakuje nam tylko dwóch stacji i będziemy mieć parową.
Uuu. A tak to pustki jak nie wiem. Na tej mapie. Nie? Same stacje.
Mhm. Jadę na stację główną, słuchajcie. <laughs> Tak dziwnie powiedziałem. No co tej zesno? Tak szybko. Czekam na autobus. <laughs>
It can only be a matter of days before they find the next
Patrzcie, teraz patrzymy my z naszych oczu ludzika. Patrzyliśmy, widzieliście? Bo ja mam konduktora. Nie chcę być konduktorem.
I'm so hungry. Why didn't I eat breakfast?
To jest dziewczyna, nie?
Hey, how's things?
The police are hunting Rex Fury.
Taka bluza. No z policjanta chce coś takiego.
No taxis ever stop.
Co to tak głęboko aż jest? Na niego.
No nie? Faktycznie głęboko.
Pa, jak płytko. Prawie do... On pod ziemię aż wlazł.
O, ja cię. Gdzieś to?
No, aż poza mapę wlazł.
<laughs>
Tak płytko tu jest.
Pasupa.
Tak płytko aż tu jest.
No.
To po co on musi pływać?
No chyba do szyi miał tak jakby. Tak jak ty na basenie ostatnio.
O, zagadka. Dum, dum, dum.
Go to the dentist.
Hmm.
No i co to było? Nic?
I need another taco.
Bez sensu.
That's right, Plum.
Nie?
You better run off all those donuts.
Ale chyba cię jednak nie doprowadziło, co?
Oh, yeah.
It can only be a matter of days before they find Rex Fury.
Mhm. Nie.
Just know I haven't got the job.
Teraz tak.
Hey, what's up?
What's up?
Oh, I can't believe I only get a
Czemu? Hmm. Przepraszam, to nic dla was nie mówiłem, ale nie zamu... Nie zamówiłem, jak to y, zobaczyłem, nie? Co dostałem, mama?
Czerwonego klocka nie zdążyłam zobaczyć. Zapisywanie coś. Nie zdążyłam zobaczyć, co to było.
Gdzie jest ta winda?
No chyba tu właśnie, nie?
No. Spawn mi auto. Hmm. Ale zimne.
No w tamtej wieży też jest, są klocki.
Wiem, właśnie tam idę.
Hopa, hopa. Hopa, hopa. Pa.
What's going on?
Do...
I can't believe I only get a lousy half hour for lunch. How's things? My boss will be livid if I'm late again. Yo. Howdy.
Gdzie są te dwa ostatnie stacje? To jest pytanie.
No, o to jest pytanie. Czekaj, tu jest jedna na pewno. Tu na tym niżej, piętro niżej też jest chyba jedna.
Nie, to jest tunel.
Aha, ale nie, na tym różowym tutaj. Tu gdzieś jest chyba stacja.
Nie.
A nie, tam już masz odblokowaną. Dobra, to jedź dalej, zobaczę.
Tutaj jest ta główna.
Mhm. Tu jest już stacja. A na tym niebieskim poniżej, tam nie ma stacji. Jest stacja.
Nie.
Na tym powyżej różowym. Może tu gdzieś jest, musi być stacja?
Nie.
Nie?
Nie musi.
No tak mi się wydaje, że tu gdzieś musi. Tu już masz. Na tym każdym kolorze tak raczej powinna zawsze być, nie?
Tu mam. Tu mam.
No, tu masz. Tu też masz.
Tu mam.
Tu też masz.
Tu mam. Tu mam.
Tu masz, tu masz, tu masz, tu masz.
Tu mam.
Tu masz, tu masz, tu masz, tu masz.
Tu była stacja.
O! Tak, tu jest stacja. Tu jest na lotnisku stacja, bo to jest lotnisko. Usiądź prosto.
To wiem, gdzie muszę se, se pojechać.
No.
I should be spending my day off doing something more constructive.
Właśnie. Nie musisz sobie zaznaczać na mapie? Wiesz dobrze, gdzie masz jechać? Tak? Halo? Wiśniowe Wzgórze.
I should be spending my day off doing something
Ohoho, piętnaście tylko?
I'm late again.
O, to nawet piętnaście jeszcze nie uzbierałeś.
Nie.
Ale będzie ładna, magiczna fontanna. A czemu magiczna?
Nie wiem. Nie, pewnie się wrzuca do niej pieniążki.
Tata mówi, że ona pieniążkami na sam koniec gry samymi ten, tak? Zamiast wodą tryska pieniążkami.
Ale my przecież byliśmy na parowej całą grę.
Nie jeszcze. Mamy siedem, mamy siedemdziesiąt coś procent.
I nic nie dostaliśmy.
Musimy mieć sto procent, żeby zaczęła tryskać.
What is he loitering about?
Jak będziemy mieć sto procent, to może zacznie tryskać pieniążkami. Zamiast wodą.
Hey,
Suspicious.
Co, on wchodzi w lampę?
<laughs>
A ty nadal nagrywasz?
No, kazałeś przecież, tak?
No tak.
Jeszcze z minutkę, bo piętnaście minutek zrobimy, ok? Także już zaraz kończymy.
To?
Ooh, what shall I have for lunch?
Na te lotnisko jeszcze pojedź. To mógł to odblokować tą stację. Gdzie jedziesz? Gdzieś tam najbliżej, tak? Najbliżej, najbliżej. O, tu, no, tu jest najbliżej.
Tu jest najbliżej. O.
Police are hunting raccoons.
Mhm, no gdzieś tu jest, no. Tam prosto. Prosto. Jeszcze dalej. O.
To ostatnia?
Mm.
Przedostatnia?
Mhm. Mhm.
dwanaście, trzynaście, tak, jeszcze jedna. Czyli ta jedna będzie gdzieś tam na tym jednym kolorze, to jest niezrobione, gdzieś tam będzie.
Nie odblokowujcie stacji.
Bo chcecie zobaczyć, co się stanie?
Y, mogę wam pokazać, co się stanie.
Jak odblokujecie wszystkie stacje.
Okej, muszę wam pokazać, co się stanie, okej?
Nie, no dobra. No. Pokażesz, co się stanie, tak?
Mhm.
Pokażesz im na tych siedemdziesiąt procent, tak?
Mhm.
Mhm.
Lotnisko? Co my mam ta my, my, my zrobić?
Lotnisko. Przed chwilą byliśmy na lotnisku.
Mm.
Parkurów dużo jeszcze tu mamy do zrobienia. Mamy tu jeszcze dużo takich e, w misji niedokończonych rzeczy w misjach. Na przykład mm, samochodów dużo musimy jeszcze ukraść, jeszcze pokolorować dużo rzeczy musimy. No i dopiero wtedy będziemy mieć sto procent, nie?
Pokażę wam, co się stanie.
Pokażesz, co się stanie jak co?
Jak odblokowujecie wszystkie stacje, to stanie się, patrzcie, to. Ja tego nie lubię.
No? Wczoraj była.
No to jedziemy.
A, tam.
He?
Parówka! Tak?
Mhm.
Wcześniej była elektryczna.
Mhm.
Jak aktywujecie wszystkie stacje, to będzie parówka.
Parówka.
To znaczy parowa.
No.
<laughs> Ona też tu zmienia obraz, patrz.
No.
Widzisz? Nie?
Czasami właśnie tak robią.
Tak fajnie zmienia obraz.
No.
Fajna? Tylko jak już odblokujecie, aktywujecie wszystkie stacje i odblokujecie parową, to już niestety nie można sobie zmieniać. Że znowu chcesz sobie jeździć elektryczną albo parową, już wtedy nie. Już wtedy tylko można parową jeździć. Dlatego my sobie włączamy grę od nowa i mamy dwie gry. Jedną jak chcemy grać sobie parową, a jedną jak chcemy grać sobie elektryczną, tak?
Mhm.
<laughs>
Mamy cztery.
No cztery mamy, no.
Nie, pięć.
Albo i pięć nawet.
Pięć. Jedna jest od nowa prawie. Prawie całkiem od nowa.
No.
Mm. A druga jest... I mamy jeszcze y, tą parówkę i mamy jeszcze jedną parówkę i elektryczną i jeszcze jedną elektryczną.
No.
Przy drugiej elektrycznej jest dalsza trasa zamknięta.
Tak jest. <laughs> No to pożegnaj się.
Pa, pa!